Grali, śpiewali, tańczyli. Warsztaty na kurpiowską nutę były okazją do wspólnego muzykowania, nauki pod okiem doświadczonych artystów, a także poznawania historii i tradycji regionu. W Nowogrodzie spotkali się młodzi kurpiowscy muzycy, a warsztaty na kurpiowską nutę były okazją do nauki, zabawy i integracji województw i pokoleń. Warsztaty po raz kolejny zorganizował Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi.
Mogą nauczyć się wspólnego muzykowania, mogą nauczyć się nowych melodii z repertuaru melodii tanecznych z Kurpi, z Puszczy Zielonej, przede wszystkim z Puszczy Zielonej. Właśnie wspólnego muzykowania, wspólnego śpiewania. Będą też warsztaty bębniarskie, więc mogą też zapoznać się z jakimiś innymi instrumentami niż tymi, z którymi mają do czynienia na co dzień. I oprócz tego życia takiego kolonijnego.
Lubię właśnie grać na skrzypcach i lubię tą kurpiowską muzykę.
Bardzo lubię takie spotkania ze skrzypcami, gdzie można grać, porozmawiać, uczyć się nowych melodii.
Są białe kurpie i zielone kurpie i na tych białych kurpiach niestety zaczyna ta muzyka ludowa zanikać. Znaczy mało mamy młodych, którzy grają, mało mamy młodych kapel, zupełnie inaczej niż na kurpiach zielonych. Staramy się właśnie połączyć kurpie białe z kurpiami zielonymi poprzez właśnie te warsztaty tych młodych muzyków. To jest druga edycja tych warsztatów. W ubiegłym roku była pierwsza, bardzo się sprawdziła i dlatego będziemy na pewno tę inicjatywę po prostu kontynuować. Zresztą ci młodzi muzycy koncertują na Kurpiach, ale też już mieli okazję grać w Warszawie. Po tych pierwszych warsztatach w ubiegłym roku grali na 20. Warszawskim Święcie Chleba przy Placu Zamkowym, przed naszym budynkiem, na krakowskim Przedmieściu. No i spotkali się z wielką owacją mieszkańców stolicy.
Jest to też troszeczkę lekcja życia, no bo muzyka, która jest mocna, wspaniała, improwizująca, bogata i naprawdę czerpiąca z sekretów tradycji, no to jest lekcja życia, no bo chcemy żyć i z odwagą, i fajnie, i z barwą, a to wszystko w muzyce ludowej jest. No wierzymy, że tam jest naprawdę do czego się dokopać w tej nieskończonej studni.
Z wielką obawą Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi wszedł w ten projekt, który jakby był potrzebą społeczną. Tutaj jest kilku instruktorów, czy kilkunastu, którzy przepiękną pracę wykonują z takimi młodymi, ale się okazuje, że i starszymi osobami, które dopiero zaczynają muzykować i wracają jakby do korzeni, do muzyki korzeni, czyli muzyki kurpiowskiej na skrzypkach, na harmoniach pedałowych. I w tamtym roku to nam się bardzo udało jako instytutowi, wspierając to finansowo i organizując te warsztaty. Stąd też w tym roku to jest kontynuacja, ale kontynuacja też poprzez poszerzenie o dodatkowe zajęcia. Nie tylko spotykamy się z tymi dzieciakami i grają na skrzypkach i na harmoniach, ale również o zajęcia wokalne i rytmiczne.
To są takie rzeczy, których dzieci być może nie robiły nigdy wcześniej, że nie są prowadzone w taki klasyczny sposób. Może trochę jest prowokowania do takiego śpiewu spontanicznego, nie, w takim ujęciu niescenicznym, więc absolutnie jest to moim zdaniem fenomenalny wstęp do tego, żeby móc w przyszłości zająć się rekultywacją stylu wykonawczego w muzyce kurpiowskiej, czyli naprawienia tego, co tak naprawdę sami zepsuliśmy. <laughs> Bo sami zepsuliśmy, nie szanując, może nawet nie tyle nie szanując, ale co nie mając kontaktu ze śpiewakami najstarszego pokolenia.
Uczymy się grać na instrumentach bardzo, bardzo prosto, no bo to jest podstawa. Muzykant to był także ktoś, kto nie tylko był wirtuozem, ale nie przeszkadzał.
Czasami może ręka zaboleć, kiedy się już kilka razy uderza tą pałką, aby dobrze wybić rytm, ale ogólnie to jest bardzo fajny instrument do zagrania.
Dzięki temu, że Narodowy Instytut zdecydował się, żeby już rok wcześniej tutaj w Nowogrodzie i na terenie gminy przeprowadzić warsztaty, już widzimy, że wpadło to w krew młodym uczestnikom warsztatów i już po raz kolejny mieliśmy szansę ich gościć w Nowogrodzie. Wspaniały cykl warsztatów, ale również i wydarzeń.
Mogliśmy chyba na scenie podziwiać najlepszą orkiestrę kurpiowską, nie tylko na Kurpiach w Polsce, ale chyba w galaktyce. Poznawali historię tego miejsca, Kurpi, ćwiczyli grę na instrumentach w formule mistrz i uczeń, ale też uczyli się śpiewu, rytmiki, mile spędzili czas. Myślę, że to będzie też owocowało przyjaźniami na dłuższy okres, a my liczymy na trzecią edycję warsztatów w przyszłym roku.